Cześć, mamy październik, czyli skończył się sezon ogórkowy, premiera za premierą i dzisiaj mamy nowości od Realme, czyli mamy model siedem Pro, a także model siedem. Czy warto, czy warto zmieniać z szóstki, co nowego i czym się różnią? Zapraszam. Przejdziemy sobie szybko przez design smartfonów, bo one są bardzo podobne, natomiast uważam, że producent poszedł w złą stronę. Plastik, który jest matowy, z jednej strony w porządku, natomiast z drugiej uważam, że poprzednia generacja, czyli tutaj akurat model sześć Pro, wyglądał na dużo droższego i dużo bardziej luksusowego i lepiej się prezentował niż obecne generacje. Więc tutaj jeśli chodzi o design, oczywiście kwestia gustu, nie jest źle, ale poprzednik był po prostu ładniejszy. Klasycznie umiejscowione aparaty zarówno w jednym, jak i w drugim modelu, a z przodu praktycznie tak samo. Natomiast żeby Was tutaj te pozory nie zwiodły, te telefony różnią się rozmiarem. Delikatnie, bo to są milimetry, ale jednak się różnią. Tak samo jak różnią się rozmiary ich ekranów. Będę Wam przedstawiał jeden i drugi model i od razu mówił, z którego modelu wziąłbym tą funkcję, która bardziej mi się podoba. I można powiedzieć, że fajnie, gdyby powstał taki siedem Pro Plus na przykład, czyli właśnie skrzyżowanie siódemki z siedem Pro, gdyż jeden i drugi smartfon ma w sobie coś, co chciałbym mieć w swoim telefonie, więc nie ma tutaj jednoznacznego wyboru. Do rzeczy. Zaczynamy od tych ekranów. W siódemce mamy sześć i pół cala i to jest wyświetlacz I P S, który jest dziewięćdziesięciohercowy, więc super, że mamy dziewięćdziesiąt herców, super płynne odświeżanie, fajne odwzorowanie kolorów i generalnie uważam, że ten wyświetlacz jest naprawdę dobry. Natomiast w siedem Pro mamy AMOLEDa, no i tutaj kolejny plus za AMOLEDa, ale z-, mamy sześćdziesiąt herców. Jeśli zależy Wam na płynności w przeglądaniu treści, wybieracie siódemkę, natomiast jeśli dużo oglądacie filmów, wybierzcie model siedem Pro. Następnie procesory. W siedem Pro mamy Snapdragona siedemset dwadzieścia G, natomiast model siedem jest na Mediateku Helio G dziewięćdziesiąt pięć. I zrobiłem sobie benchmarki, wychodzą one bardzo podobnie. Oczywiście siedem Pro jest szybszy i bardziej wydajny, natomiast różnice są tak mało widoczne, że no praktycznie tego nie czujecie. Różnica w benchmarku akurat w Geekbenchu pięćset siedemdziesiąt cztery do pięciuset szesnastu na rzecz siedem Pro i tysiąc osiemset jeden do tysiąc sześćset trzydzieści cztery w multicore, też na rzecz siedem Pro. W normalnym użytkowaniu absolutnie niewidoczne. Jeśli chodzi o nakładkę, oczywiście tutaj mamy autorską nakładkę Realme, która jest tak naprawdę takim miksem czystego Androida, trochę z nakładką Xiaomi, trochę z nakładką Huawei'a. Bardzo duże możliwości personalizacji, bardzo czysta jest ta nakładka, jeśli chodzi o design. Podoba mi się. No i kiedy zastanawiacie się, do której nakładki jej najbliżej, to oczywiście do nakładki Oppo. Jest to taka typowa nakładka z dużą możliwością personalizacji, natomiast nie jest przesycona nadmiarem jakiejś tam cukierkowości i innych rzeczy, więc jest no, schludna, czysta i bardzo dobrze się z niej korzysta i przede wszystkim nie tnie się. Przejdźmy do aparatów, dlatego że tutaj też różnice są dosyć mocno widoczne. Przede wszystkim szóstka ma czterdziestoośmiomegapikselową matrycę Samsunga, natomiast siedem Pro ma sześćdziesięcioczteromegapikselową matrycę Sony.
I rzeczywiście różnica w zdjęciach jest dość mocno widoczna, zwłaszcza w słabych warunkach oświetleniowych. Mamy tutaj cztery soczewki w jednym i drugim telefonie. Przede wszystkim to, co jest istotne, to w zarówno jednym, jak i drugim smartfonie mamy możliwość przybliżenia naszego obrazu dwa razy oraz pięć razy. Nie jest to w żaden sposób zabieg optyczny, a cyfrowy. Mówimy tutaj o kropie z matrycy. Ten pięciokrotny zoom jest troszeczkę przesadzony, dlatego że ciężko jest wyłuskać jakkolwiek dobrą jakość. Dodatkowo cały czas ręka nam się trzęsie, ciężko jest ze stabilizacją ujęcia, więc po prostu te zdjęcia wychodzą zasadniczo rozmazane, no i nie jest to akceptowalna jakość. Natomiast kiedy zrobimy sobie zdjęcie głównym aparatem, to w dzień praktycznie nie widać różnicy, w nocy, tak jak mówiłem, wygrywa siedem Pro. Mamy też obiektyw szerokokątny, w obu przypadkach sto dziewiętnaście stopni i w obu przypadkach nie dają sobie rady w nocy. Tutaj akurat nie ma zaskoczenia. I tutaj jeśli chodzi o jeszcze te dwa dodatkowe obiektywy, mamy oczywiście makro. Tutaj w obu przypadkach smartfony robią bardzo zbliżone zdjęcia. Czwartym obiektywem jest obiektyw czarno-biały, który pomaga robić nam portrety. I tutaj producent tłumaczy to tym, że ten czarno-biały obiektyw po prostu zbiera więcej danych, jeśli chodzi o różnice w barwach zdjęcia i dostarcza go do głównego obiektywu, w tym samym powodując, że te portrety wychodzą super. Oba smartfony oczywiście nagrywają w cztery K. siedem Pro ma lepszą kamerę do selfie, dlatego że ma trzydzieści dwa megapiksele, w siódemce jest to tylko szesnaście megapikseli. Przechodzimy do dalszej części, czyli ładowarki. I w siedem Pro mamy sześćdziesięciopięciowatową ładowarkę, taka prawie jak w MacBookach, więc jest ogromna ta kostka. Co ciekawe, jest ten telefon w stanie naładować się od zera do stu procent w trzydzieści cztery minuty. Bateria ma cztery tysiące pięćset miliamperogodzin i wystarcza Wam mniej więcej na pięć do sześciu godzin użytkowania na ekranie, po czym w pół godziny praktycznie regenerujecie ją do pełna, więc naprawdę świetnie. To jest oczywiście technologia, która jest tożsama z SuperVOOkiem od Oppo, bo oni, że tak powiem, bardzo mocno współpracują w tym temacie. Natomiast w siódemce mamy pięć tysięcy miliamperogodzin, przez to smartfon jest też cięższy. Natomiast nie mamy tak super szybkiej ładowarki w zestawie, tam jest trzydziestowatowa ładowarka, która jest w stanie naładować Wam smartfon od zera do pięćdziesięciu procent w dwadzieścia sześć minut. Więc lepszą baterię ma ten telefon, tym samym no, troszeczkę może nadrabiając to zużycie energii dziewięćdziesięciohercowym ekranem, więc czasy na ekranie są bardzo zbliżone, ale jednak większą baterię ma siódemka. Z dodatków N F C w obu smartfonach. Jeśli chodzi o czytnik linii papilarnych, to w siedem Pro macie go w ekranie i to jest zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż ten, który jest zastosowany w siódemce, czyli jest to czytnik linii papilarnych ukryty w przycisku blokady. Oba działają bardzo podobnie, odblokowują smartfona równie szybko, natomiast oczywiście wygodniejszym moim zdaniem jest ten w siedem Pro. Na pochwałę zasługuje także fakt, że w obu smartfonach macie Dual SIM plus microSD, czyli macie tak naprawdę slot na trzy karty. Dodatkowo w siedem Pro macie głośniki stereo, w siódemce są tylko głośniki mono, no i oba smartfony mają jacki, co też nie jest wcale taką oczywistością. Na którego smartfona warto się zdecydować? Są to oczywiście telefony budżetowe i średniopółkowe. No siedem Pro już podchodzi pod średniopółkowe, dlatego że cena tego urządzenia to jest około tysiąc trzysta złotych. Natomiast siódemka zaczyna się tam od okolicy osiemset złotych, więc całkiem, całkiem nieźle. Kiedy miałbym wybierać, to wybrałbym siódemkę, dlatego że nie jest ona aż tak mocno uboga w funkcje w stosunku do siedem Pro, które by podecydowały, że chciałbym dołożyć do tego telefonu no prawie połowę jego ceny. Natomiast jeśli chciałbym tak zmiksować te telefony, no to z siódemki Pro zabrałbym wyświetlacz, dorzucił tutaj głośniki stereo i właśnie tą matrycę z aparatu i wtedy można by powiedzieć, że byłby taki smartfon idealny w granicach właśnie tysiąca dwustu złotych. Natomiast i tak nie jest źle i myślę, że niezależnie czy skusicie się na siedem Pro czy na siódemkę, będziecie zadowoleni. Ja cieszę się, że Realme nie śpi i cały czas się rozwijają w tym temacie, jeśli chodzi o po prostu robienie dobrych smartfonów w dobrych pieniądzach. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie mi znać, co sądzicie o najnowszych smartfonach. Czy wybieracie model siedem Pro, czy jednak siódemkę, czy może coś innego w tych pieniądzach. Ja chętnie włączę się w dyskusję, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!